A więc podjąłeś decyzję o zakupie kosiarki bijakowej. Szybko szukasz maszyny w przeglądarce, wchodzisz na popularny portal aukcyjny, wybierasz oczywiście sortuj od najtańszego, klikasz promowane ogłoszenie z kosiarką 115 cm, bo tak pisali w internecie. Dzwonisz, zamawiasz. Kosiarka przychodzi po 2 tygodniach, bo kierowca był na wakacjach, podpinasz ją do swojego ciągnika, wyjeżdżasz w swoje nieużytki. No i zaczyna się. Po chwili palisz paski, przekładnia wielkości pięści się przegrzewa, wymieniasz paski, okazuje się, że oczywiście cała maszyna wibruje, cieniutki wał skrzywiony. Na początku warto zaznaczyć, że jeśli nie czują się Państwo na siłach w kwestii doboru maszyny do swojego ciągnika, najlepiej zadzwonić do nas, a jeden z naszych konsultantów z pewnością doradzi Państwu, jaką maszynę wybrać pod Państwa zastosowania, no i oczywiście pod ciągnik, jaki posiadacie. W przypadku zakupu nowej czy też używanej kosiarki bijakowej zdecydowanie zachęcam do wykonania testu na obecność wibracji w rotorze głównym. Zapraszam na warsztat, gdzie pokażemy, jak wykonać taki test. Do wykonania testu potrzebujemy przeźroczystej szklanki. Załączamy w ciągniku obroty WOM odpowiednie dla danej kosiarki. Ważne, aby podczas testu utrzymywać prawidłowe obroty silnika. Na prawidłowo wyważonej maszynie szklanka zachowuje się tak, jak pokazane na filmie. Natomiast jeśli kosiarka zachowuje się tak jak na tym filmie, to albo ktoś zapomniał założyć młotka, albo ktoś próbuje cię zrobić w chuj. Pierwszy punkt, z jakim musimy się zmierzyć, to jest to, co będziecie kosić. Czy to ma być kosiarka tylna, tylna z przesuwem, a może tylno-boczna. Zacznijmy od kosiarki tylnej. Kosiarka tylna jest to najbardziej podstawowa maszyna, która może kosić jedynie za ciągnikiem. Ewentualnie, jeśli jest to maszyna szersza niż ciągnik, będzie delikatnie wystawała w 90% przypadków w prawą stronę od ciągnika. Taką maszyną możemy kosić nieużytki, poplon, kukurydzę, wszelkiego rodzaju zielonkę. Następną maszyną jest kosiarka tylna z przesuwem. To, co wyróżnia tą maszynę, to jest przesuw hydrauliczny. Dzięki takiej maszynie możemy też wykosić miedzę. No i przede wszystkim możemy wysunąć maszynę w ten sposób, żeby kołem zewnętrznym nie zajeżdżać sobie koszonego materiału. Ostatnią możliwością jest kosiarka tylno-boczna. Taka maszyna poza koszeniem z tyłu daje też możliwość wysunięcia maszyny całkowicie poza obrys ciągnika. Dzięki temu nie będziemy zajeżdżać sobie w żaden sposób koszonej trawy. Dodatkowo maszyna ta sprawdzi się przy koszeniu rowów, skarp czy też poboczy.
Kolejne pytanie, które musicie sobie zadać, to to, jakim ciągnikiem będziecie kosili. Odpowiedź mam kilka ciągników, mam różne ciągniki, oczywiście nie jest tutaj wystarczająca, ponieważ zbyt mały ciągnik ze zbyt dużą kosiarką i na odwrót nigdy nie jest dobrym wyborem i nie ma jednej uniwersalnej szerokości czy też modelu. Jeżeli chodzi o kosiarki tylne oraz oczywiście kosiarki tylne z przesuwem, do ciągników mniejszych 25-50 koni mogę z całą pewnością zaproponować serię Orkana KTKS. Do ciągników 25-35 koni będzie to szerokość 160, do ciągników 35-50 koni będzie to 180. W przypadku na przykład naszej polskiej 60, czyli ciągników w okolicy 50 koni, mogę też zaproponować śmiało dwumetrową maszynę. Oczywiście im wyżej mocowo 2,20, 2,40. W przypadku ciągników od około 80 koni mogę z całą pewnością zaproponować modele 2,80 oraz 3-metrowe. Na pewno nie polecam wyboru kosiarki bijakowej węższej niż traktor. Jest to najgorsze, co można zrobić. W takim przypadku będziemy sobie zajeżdżać koszony materiał, co za tym idzie, będą pozostawały nieskoszone pasy. No jest to najgorsze, co mogą Państwo tak naprawdę zrobić przy zakupie kosiarki bijakowej. Jeżeli natomiast chodzi o kosiarki tylno-boczne, tutaj do ciągników 25, 35 koni mogę zaproponować śmiało serię KTBL, szerokość robocza 155 lub też 175 w przypadku większych ciągników do 50 koni. Taka maszyna jest specjalnie o obniżonej wadze, dodatkowo ma skrócone ramię, dzięki temu nie przewrócimy nawet tak małego ciągnika jak właśnie 30, Władimirec, czy też na przykład popularne boomery. Muszą Państwo jednak pamiętać, że taka maszyna mimo bardzo kuszącej i atrakcyjnej ceny nie znajdzie swojego zastosowania w ciągnikach większych niż 50 koni i szerszych niż około 182 metry. Dzieje się tak, ponieważ maszyna ta specjalnie jest odchudzona i ma skrócone ramię, tak aby nie przewracała mniejszych ciągników. Jednocześnie, jeśli zapniemy taką maszynę do większego ciągnika, największym problemem będzie to, że maszyna nawet po maksymalnym rozłożeniu i tak nie wyjdzie poza obrys ciągnika, przez co tak naprawdę stracimy wszystkie zalety kosiarki tylno-bocznej. Dodatkowo jest ona odchudzona, więc w przypadku podpięcia ciągnika o mocy większej niż te 55 koni, bardzo łatwo może dojść do uszkodzenia tej maszyny z uwagi na to, że moc ciągnika będzie zdecydowanie większa niż ta przewidziana do maszyny i po prostu na samym ciągniku nie będziemy czuć obciążenia, nawet jeśli trafimy na jakiegoś pniaka, na jakąś inną przeszkodę, czy też coś owiniemy. W najlepszym przypadku spalimy paski, w najgorszym, no niestety pokrzywimy maszynę. Dotyczy to oczywiście wszystkich maszyn, nie tylko z firmy Orkan, które są właśnie dedykowane do małych ciągników. Po prostu maszyny dedykowane do małych ciągników podpinamy do małych ciągników, mocne maszyny dedykowane do dużych ciągników podpinamy oczywiście do dużych ciągników.
Jeżeli chodzi o kosiarki KTBC, czyli serię kosiarek tylnobocznych ciężkich, tutaj minimalny ciągnik, jaki bym proponował, to jest właśnie ten 55 koni, masa w okolicach 2,5 tony. Do takiego ciągnika mogę zaproponować 140. No i tak naprawdę tutaj sama moc ciągnika nie jest najważniejsza, no bo tak jak mogą Państwo zauważyć, kosiarki bijakowe o szerokości 160 w przypadku kosiarek tylnych bez problemu dawały sobie radę ciągniki 25 koni. Natomiast w przypadku kosiarek tylnobocznych, tutaj mówimy w przypadku serii ciężkiej o 140 do 60-55 konnego ciągnika. Dlaczego? Dzieje się tak dlatego, że tutaj masa jest zdecydowanie inaczej rozłożona i tak naprawdę głównym parametrem ciągnika i doboru kosiarki do ciągnika nie jest tylko sama jego moc, ale też waga i szerokość. Ponieważ jeżeli zapniemy taką ciężką kosiarkę do małego ogrodnika, który może mieć nawet 60-70 koni, może okazać się, że po maksymalnym wysunięciu ramienia ciągnik wraz z maszyną będą niestabilne, a w przypadku nierównego terenu grozi to nawet przewróceniem ciągnika. Dlatego w przypadku kosiarek tylno-bocznych tutaj maszynę dobieramy nie tylko ze względu na moc, ale również na wagę i szerokość ciągnika. Następnym parametrem, który powinien zwrócić naszą uwagę, jest sama jakość wykonania i technologia użyta do produkcji. Sprawdzamy to, jaka przekładnia została zastosowana do budowy tej kosiarki, jakie łożyska są tutaj zastosowane, jakie pasy napędowe oraz oczywiście technologia, w jakiej jest zrobiona maszyna. Czy komora jest duża, czy gardło wylotowe jest na tyle duże, żeby mogło szybko odseparować materiał, dzięki czemu kosiarka będzie kosić lekko. Tutaj polecam też na pewno otwieraną klapę, czyli to, co przydaje się w przypadku cięższych warunków. Na rynku znajdą Państwo bez problemu kosiarki dedykowane do Ursusa C330 o wadze 200 kg, a na przykład w przypadku firmy Orkan model KTKS serii D160 waży niecałe 500 kg, także tutaj jest znacząca różnica. Dodatkowo w przypadku kosiarek wykonanych w starej technologii, czyli z małą komorą roboczą, z małym gardłem wylotowym, bez otwieranej klapy, taka maszyna w przypadku nawet szerokości 125 będzie kosiła zdecydowanie ciężej niż kosiarka 160 w przypadku nowoczesnej technologii, gdzie ta komora i to gardło wylotowe jest zdecydowanie większe. Należy też pamiętać o tym, że w przypadku otwarcia klapy maszyna dużo szybciej odseparuje materiał, co za tym idzie, będzie kosiła zdecydowanie lżej. Jeżeli zaś chodzi o ilość pasów napędowych, które powinna mieć dobra kosiarka bijakowa, totalnym minimum to są 3 pasy.
Najczęściej spotykanym i takim zdroworozsądkowym wyborem to są 4 pasy. Wyższej klasy kosiarki bijakowe posiadają tych pasów 5, czasami też więcej. Natomiast moim osobistym zdaniem 5 pasów to jest takie maksimum, które ma sens i coś daje. Jeżeli chodzi o przekładnie, na pewno unikałbym przynajmniej do ciągników mocniejszych niż te 10-15 koni, przekładni wielkości pięści lub delikatnie większych. Są to zdecydowanie za małe przekładnie do ciągników około 25 koni. Oczywiście warto też sprawdzić to, jakiego ona jest producenta, czy będą do niej dostępne później części zamienne, czy jest to znany producent, czy jest to jakaś marka no name. Natomiast jeśli chodzi o łożyska, tutaj też warto przede wszystkim wybierać łożyska zabudowane. I tutaj również sprawdzamy, czy jest to jakiś markowy producent, czy jest to też kolejny raz nikomu nieznana marka. Na pewno musicie też uważać na tak zwane firmy krzaki. Krajowe czy zagraniczne, hiszpańskie, niemieckie, holenderskie, austriackie czy też węgierskie cechują się zazwyczaj podobnym, nieco już zacofanym designem, często skopiowanym praktycznie jeden do jednego od znanych producentów. Zastanów się, jakie podzespoły tam zastosowano, jakiej jakości materiały, no i w końcu, czy serwis pogwarancyjny i dostępność części zamiennych rzeczywiście istnieje, bo jak to zazwyczaj bywa, będziesz się bujał z maszyną bez dostępu do najprostszych podzespołów. Przed wyborem konkretnej maszyny należy upewnić się, że producent tej maszyny faktycznie istnieje, że mamy do tej maszyny serwis, części zamienne, serwis pogwarancyjny. Należy pamiętać, że każda kosiarka bijakowa się zużywa i w przypadku tych maszyn prędzej czy później będziemy musieli wymienić młotek, pasek, łożysko, możemy też coś urwać. Dlatego też należy zwrócić uwagę na to, czy części są łatwo dostępne, szybko dostępne, jakiej jakości są później te części zamienne. Jeśli jest to zagraniczna firma, czy ma swojego przedstawiciela w Polsce. Z doświadczenia naszych klientów w przypadku maszyn zagranicznej produkcji, jak również i naszych polskich producentów, zdarza się, że czas oczekiwania na nawet czasami popularną część wynosi miesiąc, dwa, czasami nawet trzy. Brak takiej części od ręki u krajowego dystrybutora oznacza, że często maszyna zostaje unieruchomiona na dłuższy czas i albo nie spełnia funkcji w naszym gospodarstwie, albo generuje straty w naszej firmie. W przypadku maszyn firmy Orkan, z uwagi na zastosowanie wyłącznie markowych podzespołów, wszystkie części i podzespoły są dostępne od ręki. Dotyczy się to zarówno części eksploatacyjnych, jak i tych mniej popularnych podzespołów. Kolejnym często zadawanym przez naszych klientów pytaniem jest to, czy wybrać młotki bijakowe czy nożyki. Niewątpliwym plusem nożyków jest to, że koszą one lżej, dodatkowo sama jakość wykoszenia jest wyższa, po prostu koszą one ładniej. Natomiast do plusów młotków bijakowych przede wszystkim należy zaliczyć to, że są bardziej uniwersalne, dodatkowo są one masywniejsze, mają po prostu większą powierzchnię. Co za tym idzie w przypadku koszenia, na wale, który ma tych obrotów powiedzmy około 2000, bo taka mniej więcej jest prędkość rotora, między 2000 a 2500 obrotów na minutę.
Wytwarzają one bardzo duży wir, bardzo mocny wir powietrza, który może podnieść nawet leżącą trawę. Dzięki temu, nawet jeśli zajedziemy sobie kołem tą trawę, to on wytworzy taki pęd powietrza, który ją podniesie. W efekcie nie pozostawimy sobie nieskoszonych pasów. Oczywiście nie dotyczy to koszonego materiału, który zostanie zajechany z powodu tego, że mamy kosiarkę węższą niż traktor, ponieważ to podniesienie tego materiału odbędzie się tylko i wyłącznie wtedy, jeśli materiał koszony będzie leżał w stronę koszenia. To, czego ja bym szukał w przypadku nowoczesnych kosiarek bijakowych, to spiralny układ młotków. Dzięki temu maszyna kosi lżej, ponieważ każdy młotek uderza w koszony materiał z osobna, a nie naraz w rzędzie. Dzięki temu maszyna będzie kosić lżej i oczywiście ciągnik mniej spali. Oczywiście postaramy się też nagrać kilka kolejnych filmów z serii porad zakupowych, także myślę, że można śmiało subskrybować, dawać łapki w górę. Miło też będzie, jeśli napiszą Państwo jakiś komentarz. No i do następnego odcinka. Dziękuję.